Gościem Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie dziś jest artysta estrad światowych, estrad polskich i warszawskich, pan Andrzej Rosiewicz. Panie Andrzeju, pierwsze pytanie. Szukałem informacji na pana temat i encyklopedia podaje tak. Na pierwszym miejscu piosenkarz estradowy, na drugim kompozytor, na trzecim satyryk, na czwartym gitarzysta i dopiero na piątym choreograf.
Dopiero na piątym.
Tak. I teraz jakby pan się do tego ustosunkował, że tak, no, czy zmieniłby pan kolejność?
Czy tam w ogóle jest tancerz, czy nie? Nie ma tancerz, nie ma.
Nie ma, nie. Jest choreograf.
Choreograf. No więc ja bym to uporządkował w ten sposób, za-, zaczynając od pierwszych moich działań estradowych, to polegało to na tym, że jak byłem w podstawówce, pani od gimnastyki zwróciła się do mojej mamy, za-, zauważywszy widocznie, bo myśmy tam nie tańczyli właśnie, koordynację ruchów. Taniec to jest koordynacja ruchów jakby, o czym ja jeszcze wtedy w ogóle nie wiedziałem, nie znałem słowa koordynacja nawet. I wtedy zaproponowała, że mama zapisała mnie do zespołu tańca dzieci Warszawy. I tam zresztą to pan wspominał o tym dzisiaj. I tam jako dziewięcioletnie dziecko zacząłem tańczyć, czyli pierwszym zetknięciem ze estradą to był taniec dla mnie. Mhm. I tu, tu akurat nie mówią tancerz, ale w, tam w, w tej encyklopedii. Natomiast ja taniec wykorzystuję często. Liczne są przykłady tego, jak ja, ja sobie radzę dobrze w tańcu. Czyli Mhm. skromnie powiem, duży bardzo talent taneczny, a niektórzy, co tam w tej encyklopedii nie ma, ale ludzie znający się na sztuce, to mówią na przykład polski Fred Astaire, wie pan. Mhm. I tutaj mi się bardzo zgodził z tym, zwłaszcza, że to jest mój ukochany artysta Fred Astaire, niezwykły tancerz, przy czym ja czuję, że miara talentu jest mniej więcej ta sama, chociaż on jest wspaniały, ale mój talent jest, ja wiem, że jest też bardzo duży, tylko że on bardzo poświęcił się temu, miał świetnych nauczycieli, wiele lat poświęcił na to, a ja w międzyczasie ukończyłem studia melioracje wodne, a jednocześnie pięć lat chodziłem do, do, na śpiew solowy do szkoły. Czyli ileś czasu miałem, no czas mamy ograniczony.
Mhm.
Nie wszystkie te talenty można realizować. Ja podejrzewam, że gdybym grał na fortepianie, bym był też dobrym pianistą. Czyli Bóg ob-, obdarzył mnie taką obfitością, że tak powiem, zdolności, że tylko musiałem się zdecydować na coś i się zdecydowałem na to, że showman, czyli po polsku oszołom, prawda?
Na co, tak.
Facet, który wychodzi, śpiewa, tańczy, wzrusza, śmieszy, wie pan, tumani, przestrasza. No i taka jest prawda.
Czyli y, y, można powiedzieć, że co, y, że temu, że pan y, jak gdyby posmakował estrady, to zawdzięczamy nauczycielce od W F u?
No pierwszy ruch taki, żeby to dziecko gdzieś skierować, to było to.
Poszedł z tego momentu. A kiedy był taki moment u Andrzeja Rosiewicza, że on poczuł, że, że akurat estrada i, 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 że, i że to właśnie będzie w życiu robił?
To dojrzewało długo, ponieważ jak ja miałem osiemnaście lat, skończyłem, miałem maturę w pięknej szkole Rejtana w Warszawie, no to potem jest ten taki wybór, ten, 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 ta decyzja, co zrobić dalej.
To... Mm. Tak. Co zrobić?
No jest narada szybka, taka rodzinna. No wszyscy przed wojną pamiętali, że najlepiej być inżynierem. No to oczywiście na inżyniera, no gdzie, może tu, może tu, miałem na Polibudę, potem się skończyło na S G G W, melioracje wodne. Mhm. I miałem się przenosić na Politechnikę, ale już się nie przeniosłem, zostałem tam, czyli, dzień dobry, magister inżynier melioracji wodnych.
Ile najwyżej pan skoczył wzwyż?
O! Tu pan dotknął, proszę pana, mojej następnej pasji, mianowicie jestem bardzo skocznym facetem, wie pan, to <laughs> nawet chyba widać na scenie, a okazało się, że w tym wieku takim, aha, to są tak, juniorzy i młodzicy. Byłem mhm. młodzikiem do czternastu lat, potem juniorem. I pamiętam, że walki na, w czołówce toczyłem i chyba skończyłem tak, że mistrz juniorów szkół średnich skoków w dal i wzwyż. Wzwyż miałem rekord metr osiemdziesiąt trzy, to jest jeszcze taki dosyć dobry, a nie, nie oszałamiający, natomiast w dal to hopsnąłem sześć sześćdziesiąt pięć, wie pan, czy coś takiego. To sześć sześćdziesiąt pięć to warto zmierzyć nogami, jaki to jest, jaka to odległość, a jednocześnie nie byłem szybki. dwanaście dziewięć na setkę, to nie jest wcale tak szybko, tylko ta skoczność, dynamika właśnie.
A pozycja, jeżeli chodzi o grę w piłkę nożną?
Lewy łącznik.
Lewy łącznik. Dobrze. Panie Andrzeju, pan powiedział kiedyś tak. Jestem trochę jak Stańczyk. Obserwuję zjawiska, a potem na swój sposób je opisuję.
Prawda? Ja bym dodał tylko nie tylko trochę. Ja prawie czuję się, jak w którymś pokoleniu spadkobiercą tego gościa, co siedzi na obrazie Jana Matejki, zatroskany taki o losy ojczyzny jakby. W każdym razie za, za, zadumą. Bo Stańczyk to był błazen królewski, ale bardzo mądry, obdarzony poczuciem humoru facet. I ja ty, te cechy, jakie w sobie też, też posiadam, ponieważ jak żartuję, to staram się, żeby to było na poziomie. Iluś ludzi mi po drodze gratulowało: Panie Andrzeju, dziękuję za poziom, jaki pan trzyma. To jest ważne. Ja znam zdolnych bardzo ludzi, kabaretowców, którzy są śmieszni, lepsi, gorsi, ale poziomu nie trzymają, wie pan. I mógłbym mhm. na przykład pogratulować i trochę współczuć Pazurze. Pazura, Pazura jest bardzo zdolnym gościem, wie pan. Jak słuchałem jego, jego teksty niektóre, czy, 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 czy to, co gra na scenie, to często po, pozostawiają wiele do życzenia, wie pan. Mhm. Laskowik, niezwykle zdolny facet, zwierzę estradowe. Słyszałem parę wypowiedzi, no niestety, poniżej poziomu, wie pan. Mhm. A, a jednocześnie boleję nad tym, ponieważ to jest mój kumpel, mój przyjaciel i ten dar Boży, który on dostał, ja chciałem, żeby to było jak najlepszym gatunku.
Tak.
A tam jest on, reżyser, iluś facetów jest, co mieli razem z tym, z panem jakąś, Mali, nie Maliszewski, tylko jak się nazywa ten orkiestrę sobie.
Malicki.
Pan Malicki. Razem robili to. I patrzę i wychodzi Laskowik i coś mówi. No i ja się oblewam rumieńcem, że tak powiem, zażenowania, że do milionów ludzi on coś takiego mówi, wie pan.
Mhm.
Ten poziom, talent tak, ale jest jeszcze, bo wie pan, jest, jest brylant, jak to się nazywa, szmara, nie, brylant i diament, wie pan.
Mhm.
Dostaje pan brylant i dopiero ludzie, znawcy, znowu dar od Boga, że on się zna na tym, robią z tego diament, wie pan. Jak nie ma znawców, to ten brylant jest, ale zaczyna się taki, wie pan, robić jakoś, no, no nie, nie, nie osiąga tej, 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 tego poziomu artystycznego, który powinien osiągać.
Mhm. E, Proszę mi powiedzieć jeszcze jedną rzecz. E, em, Lata osiemdziesiąte. E, Pan był osobą, która była bardzo często w telewizji. Ja jako dziecko pamiętam Andrzej Rosiewicz, no nie mówię, że był non-stop, ale był pan widoczny w tej telewizji polskiej.
Tak, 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 tak.
Em, Jeżeli by pan przyrównał tamte czasy e, pana kariery z tą obecną, e, to teraz jest lepiej czy jest gorzej?
Według mnie jest gorzej i to o wiele. Ja panu powiem dlaczego. Dlatego, że ja jestem gorącym zwolennikiem szarych komórek. To jest co mówiłem o tym poziomie, wie pan. To się bierze wszystko stąd, ze świadomości. I w tamtych czasach festiwale na przykład w Opolu czy w Sopocie, przede wszystkim w Opolu, miały radę artystyczną, wie pan, które decydowały o poziomie tego festiwalu. Teraz nie ma żadnych rad artystycznych, tak mi się w każdym razie wydaje. Jakiś dyrektor, który często jest, przypadkowo został dyrektorem, nagle nie wiadomo dlaczego, nawet mu nazwiska mówić, ja nie chcę mu przykrości robić. I on wiele błędów popełnia, robi to, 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 to nie tak, wie pan. Ja jako facet, który zna się na estradzie bardzo dobrze, no z, z, no z boleścią serca patrzę, jakie są słabe produkcje, wie pan, jakie ludzie błędy robią. Maryla Rodowicz wychodzi na przykład w europejskim koncercie, wie pan, gdzie jest tam zachwyt, że jesteśmy w Europie i ona śpiewa I can get no satisfaction Rolling Stonesów. Znaczy nie mam satysfakcji, nie mam przy, przyjemności. Ona śpiewa przeciw tej Europie jakby, wie pan, taką piosenkę, a jednocześnie pewnie sobie nawet nie zdaje sprawy z tego, wie pan. Reżyser chyba też nie, wie pan. No.
Mhm.
Albo jeszcze bardziej przykre, wychodzi Zbigniew Wodecki i na koncertach, które dla nas są o wiele ważniejsze, dla papieża, jeden koncert taki ważny w Warszawie, drugi w Krakowie, no i zarzucam Wodeckiemu, reżyserowi i wszystkim tym gościom, wychodzą i dla naszego kochanego świętego papieża on śpiewa piosenkę Są jacyś święci niepojęci.
Święci niepojęci. Już stawia od razu, deprecjonuje świętych wszystkich i naszego papieża. I ludzie prości jak podłoga, dalej, wie pan, mhm. którym bliżej jest do Boga, wie pan. Znaczy jakby się wyśmiewa z papieża, czy on brakuje mu szarych komórek, reżyserowi brakuje szarych komórek, albo celowo to robią, to ja już nie wiem co. Z taką przykrością mówię, bo powiedział Zbyszek, czy ty wyłączyłeś mózg? Jak ty możesz tu wychodzić taką piosenkę śpiewać? Są jacyś święci, niepojęci, ludzie prości jak podłoga, którym bliżej jest do Boga. Tych ludzi od podłoga stawia ponad papieżem, wie pan. Jak to, to przecież jest brak mózgu po prostu, no.
Mhm. Na koniec zawsze...
I jeszcze wracam, wracam do tego, tego, wie pan, czyli lawina zasuwa takich produkcji różnych, wie pan, na których jakby nikt nie ma kontroli, a jednocześnie odczuwam to, tak jak zniszczona została przez Unię Europejską nasza gospodarka, rybołówstwo, wie pan, wiele takich zjawisk, kultura, ileś tam, jak pan zobaczy, jaki siedemdziesiąt pięć procent anglosaskich numerów zasuwa.
Mhm.
Tam przyszli goście, zapłacili i są playlisty, mają grać to, co im każą, wie pan.
Ta.
A to, co ja wtedy byłem, to oni mieli redaktorzy, o, to jest fajny Rosiewicz, Laskowik, ktoś tam, i oni ich pokazywali. Teraz są ubezwłasnowolnieni, wie pan.
Ta.
Muszą grać to, co im każą po prostu. Mhm. A jednocześnie, wie pan, mówi się ten zachwyt Europą, a jednocześnie ja czuję, i to jest taka prawda, sprowadzanie Polaków i tych innych słabszych państw do jakichś takich, wie pan, go, gorszego gatunku krajów, które wykorzystywane są jako rynek zbytu i tania siła robocza, wie pan. No.
Mhm.
A to, że dostaliśmy trochę wolności, możemy podróżować, trochę możemy roboty jakieś podejmować, ale często bardzo złego gatunku, wie pan, jakieś Irlandia, Anglia, coś, to może drugie, trzecie pokolenie dopiero ruszy. Natomiast to, ja powiedziałem, że to jest tak, proszę pana, z Unią i dobrze i źle. O Unii mam też różne piosenki, wie pan.
Tak.
Powiedziałem, że przy bogatym i biedny się pożywi, wie pan. Czyli widzi pan, tutaj Stańczyk wyłazi ze mną, ze mnie, ponieważ ja jestem pogodny, wie pan, facet żartujący i tak dalej, to uśmiechnięty, mhm.
Mhm.
ale poważnie myśli też o poważnych sprawach, wie pan. Jak na przykład byłem nad morzem, mieliśmy potężną flokę, flotę rybacką, wie pan. Teraz tak. jest zero po prostu, prawie nie ma nic floty rybackiej. Bo Unia powiedziała, wy będziecie tyle łowić, tyle, tyle, tu już wam nie wolno i musimy kupować jakieś ryby od nich na przykład. No.
Tak. No to polityka. Yy, O polityce nie będziemy rozmawiać, nie będę pytał, bo...
To bardzo stary zawód, proszę pana, dyskutują tylko, który starszy.
Ani... <laughs> Tak.
<laughs> I dlatego na tym tle wychodzimy jako młodzieniaszkowie i tego się trzymajmy. Ja na przykład mówię, że tak, że zastygłem, że kwiaty, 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 a ja zastygłem w pąku, proszę pana, trzeba ten zawsze mieć, żeby jeszcze coś tam fajnego.
Panie Andrzeju, tak, kończymy.
Kończymy, dobra?
Na koniec anegdotka króciutka.
No.
Jakaś, nie wiem, czy związana z Częstochową.
Anegdotka, proszę bardzo. Nie, Częstochowa to nasze kochane, kochane święte miasto. <clears throat> Ja tutaj pamiętam, ja byłem bardzo młody, jeszcze na studiach, pierwszy, drugi rok. Dwa razy na piechotę do Częstochowy pielgrzymka. Mama mnie odprowadzała jeszcze tam na, do rogatki Warszawy.
Byłem niedawno na Helu w kościele i ksiądz ogłoszenia. Proszę Państwa, w, w czwartek, czy tam coś, kochani wierni, rusza nasza ta pielgrzymka do Częstochowy z Helu. I mówi, sześćset trzydzieści osiem kilometrów. To jest pielgrzymka, najdłuższa w ogóle pielgrzymka w Europie chyba, kurde.
Tak. Nie, nie ma dłuższej.
Tak.
I przychodzą, docierają.
Tak. No i jeszcze taka, i teraz taki, taki żarcik, bo pan jestem w ogóle hurtownią żartów.
Mhm.
Dwie dziewczyny rozmawiają, jedna mówi, słuchaj, rzuciłaś tego swojego chłopaka? A ona mówi, no rzuciła. Przecież mówiłaś, że ma to coś. No tak, ale to coś już żeśmy wydali.
<laughs> Gościem, gościem Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie był pan Andrzej Rosiewicz, który właśnie się oddalił. Dziękuję bardzo za wywiad.